Cześć, witam was bardzo serdecznie, ja jestem Goblin, to jest kolejny na tym kanale film. Dziś sobie gramy znów y, w Gravity y, na serwerze vertez kropka p l standardowo, bo to jest chyba najlepsza Gravity, więc myślę, że będziemy się już tutaj widzieć na pierwszej arence.
What's left? The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah.
Tak więc jak również tutaj y, możecie zauważyć, mam nowe intro, które wykonał dla mnie Kordzina, więc bardzo tutaj y, serdecznie dziękuję. Y, Również jak możecie tutaj zauważyć, nowy tekstur pack, to jest sklejka mojego tekstur packa, tekstur packa Rivo. Mm, więc myślę, że dosyć spoko tutaj jest. Y, że tekstur pack się wam spodoba, na czterdzieści łapeczek wrzucam go wam do opisu tutaj, więc myślę, że go pobierzecie i będzie spoko. Y, tak, i tutaj nic nie widzę mapy, niestety, okej, lecę w dół. Dobra, trzeci etap, na razie jestem, można powiedzieć, że y, w top trzy, ponieważ lecę tutaj za nimi, tylko żeby, mm, żebym tutaj nie zginął jakoś w niepotrzebny sposób, właśnie tak jak teraz. Yy, ale dobra, gość przede mną też zginął, więc mi to jakoś nie robi na szkodę, dalej jest szansa, tak dokładnie, dalej jest szansa, może mi się tutaj uda ziomeczki zająć, zająć drugie miejsce, no i spoko. Pierwsza arena, pierwsze miejsce, więc myślę, że tutaj widzimy się już na kolejnej arenie. Okej, jesteśmy tutaj, znajdujemy się na kolejnej arenie, pozdrawiam Matego Play Games YouTube, ty tak, tak dokładnie pozdrawiam go tutaj i bardzo tutaj ym, chciałbym wam podziękować za czterdzieści dwie łapeczki pod ostatnim filmem. Jestem siedem w dół, ale no trudno się mówi, jest tutaj dla mnie bardzo tutaj duża motywacja. Ja myślę, że tutaj pod tym filmem będzie również coś koło tego, dlatego na czterdzieści łapeczek wrzucam wam do opisu y, tego oto tekstur packa. <clears throat> Tak, ten tekstur pack będzie w opisie na czterdzieści łapeczek, więc myślę, że opłaca się tutaj lajkować, bo jak widzicie, tekstur pack mi bardzo fajnie wyszedł. Yy, sklejka oczywiście nie mój autorski, żeby było jasne. Yy, dobra, więc lecimy, mamy już pięć na pięć. Tak, z, z tym gościem, co mówiłem, co go pozdrawiałem. Ja nie mogę, o krok od zwycięstwa po prostu. O krok, nie drugi krok. No i super. Ajajaj. Dobra, trzecie miejsce, blisko było po prostu, żeby tutaj dostać y, wyższe miejsce, więc myślę, że my się widzimy już na kolejnej arenie.
Tak, więc piętnaście sekund zostało do rozpoczęcia rozgrywki. E, ja tutaj, tak, gość non pozdro YouTube, tak, ja też nie pozdrawiam, tak dokładnie. E, no i co by tutaj wam powiedzieć jeszcze, dzięki za te wszystkie łapeczki, za wszystkie komentarze. I tutaj jak dam wam w opisie kanał graficzny mój, e, tam po prostu są wszystkie wymagania, będziecie mogli sobie zamawiać jakieś grafiki w moim wykonaniu, więc myślę, że taka rzecz jest spoko, więc ja tutaj wam dam do opisu ten kanał i będziecie mogli po prostu wbić i tam coś sobie zamówić. Mm, Ja oczywiście, jeśli będziecie spełniać wymagania, to ja wam po prostu zrobię to, co będziecie chcieli. E, na razie tekstur packów nie robię, chociaż będę może robić od większej ilości po prostu tutaj subskrypcji, więc to się jeszcze zobaczy. No i wygraliśmy kolejną tutaj mapę, więc myślę, że będziemy się tutaj widzieć już na ostatniej lub przedostatniej arenie. Tak, więc tutaj już opada, y, to coś opada zaraz. Ja tutaj już sobie wykampiłem fajne miejsce, więc myślę, że tutaj uda mi się zdobyć jakieś znów fajne miejsce, żeby po prostu udało mi się to wygrać. Więc ja tutaj już, łoch, ale prędkość, muszę wam powiedzieć, że nieźle. Mm, dobra, więc mamy już tutaj drugi etap. Już właśnie wchodzę w trzeci etap, więc jest, myślę, że o jest bardzo fajnie tutaj yy, na tym, że po prostu udało mi się wejść tutaj na następny etap i coś mi nie idzie. Gość już ma, jak tutaj widzimy, ten Mati ma już y, czwarty etap. Ja też mam, on już ma piąty, więc myślę, że to znów będzie drugie miejsce. Mm, albo coś koło tego po prostu. Więc mamy już drugie, nie no, trzecie miejsce może będzie. <clears throat> Tak. Więc zdobywamy tutaj trzecie miejsce i myślę, że tutaj widzimy się już na ostatniej arenie. Tak, więc jesteśmy tutaj na ostatniej arenie i możecie również tutaj pisać w komentarzach, czy chcielibyście tutaj em, z shaderkami Gravity, ponieważ mnie to ciekawi, czy po prostu wam się będzie lepiej oglądać. I tutaj wbijamy teraz pod tym filmem trzydzieści siedem łapek w górę, będzie naprawdę świetnie, jak uda wam się taką ilość bić. A oczywiście przypominam wam, że tutaj voucherek będzie na... Jaki voucherek, co ja gadam? Y, że ten tekstur pack będzie na... Yy, na yy, czterdzieści łapek w górę oczywiście, przypominam wam o tym, więc myślę, że opłaca się tutaj zostawić lajka, yy, po prostu żeby sobie pograć na tym tekstur packu, tak dokładnie. Ja tutaj już spadam w dół. Dobra, który to już mamy etap czwarty. Szkoda, że takie cofki są niektóre właśnie przez to mogą, yy, może się nasz poziom. No i piąty etap, wow, już myślałem, że koniec, a tu jeszcze piąty etap.
No i myślę, że tutaj już nie będziemy na podium. Nie, nie będziemy na podium. No szkoda, że nie będziemy w ostatnim etapie na podium, no ale myślę, że tutaj i tak odcinek wyszedł spoko, więc yy, ja się tutaj z wami żegnam. Jeżeli ten odcinek wam się spodobał, zostawcie łapkę, pamiętajcie, czterdzieści łapek i tekst pack w opisie. Więc ja się z wami żegnam, hej, cześć, no i do następnego odcinka.